Spróbujemy zobaczyć, jaki jest odchył rzeczywisty w stopniach paneli moich, bo to nie jest czysty pion. Ja tu mierzyłem wcześniej według poziomicy. To jest około 5,5 cm odchyłu od dołu, czyli jakiś pochył jest. I jak się tak patrzy z dołu na te panele, to widać, że jakiś pochył jest. Czyli tu łapie pion, a widać, że jest około 5,5 cm. Bo ja mierzyłem przed chwilą, bo tutaj nie mam telefonu, który z boku sobie postawię i nagra. To jest około 5,5 cm różnicy. I zobaczymy sobie, ile to na metrze te 5,5 cm da nam stopni w pochyle. Bo tak warto by było zobaczyć. I tak samo tutaj. Myślę, że też jest dosyć sporo. Czyli tak jak widać, jakby zmierzyć ten kąt, to wtedy można obliczyć sobie kąt, który nam wytyczy, jak są pochylone panele. Ile brakuje do wymaganych 36 albo 40 stopni. Czyli zakładając, że panel ma 1,17 m, dobra, zróbmy na metr, czyli od tej kreski tu, od tego wierzchołka, tu mamy metr do tej liniałki. Liniałka nam, czy tam linijka nam pokazuje tu od zera i 5,5 cm tego pochyłu panela. Czyli ta ścianka tutaj, ten narożnik poziomicy, to jest tak jakby panel. Czyli mamy 5,5 cm odchyłu od barierki, od kreski. Idzie w dół, idzie w dół. I tak naprawdę ten kąt tu jest mały. Może źle mierzę, nie wiem. Jakby było 45 stopni, to automatycznie nam by się to zrobiło tak. Tak, bo powiedzmy tu jest 90, to no to tu byśmy mieli powiedzmy 45 na pół, 20 powiedzmy tu, no może około 15 stopni być. 10-15 stopni pochyłu. To jest za mało o jakieś 26 stopni. Myślę, że jak popracuję nad tymi dolnymi płaskownikami, wymienię je na dłuższe, spróbuję je powyginać, żeby dojść do kąta, który będzie odpowiedni dla paneli. Bo uważam, że mogą to być duże straty przez pochył. Co prawda mieszkam wysoko, ale jednak nie bez kozery. Panele kładzie się pod jakimś kątem, żeby te słońce lepiej działało.
Poziomica, jak widać, jest 120, a tu jest metr i centymetr. I teraz jakbyśmy tutaj odchylili o 5,5 cm, powiedzmy to tutaj, dobra, do 5 cm i tego nie będziemy tutaj tego marginesu robić, to mamy na wysokości metra coś takiego od narożnika szafy. O, to jest narożnik szafy, jak widać, i tak to wygląda. I teraz tak, biorąc pod uwagę, że tu mamy podłoże balkonu, tu mamy, zakładam, balustradę, która jest w pionie, 90 stopni tu mamy, tu jest kąt 90 stopni, to panel, który ma odchyłu 5,5 cm od pionu, kładąc się, to tu mamy kąt ile stopni? Może być 90 jest na wprost, no to z pochyłem tu może być maks 80 stopni tutaj. A powinien być ten kąt do 60 nawet stopni, że tak powiem, zrobiony, czyli bardziej tak jakby, nie? Wtedy tu powinno być 60 stopni, a nie 80 i on by się tu bardziej ostry zrobił ten kąt. Teraz tak, no tu jest panel. Zamieniłem jednostki z metra i 10 cm, jaką ma długość panel, na 1/10 tego, czyli 10 razy mniej, czyli fajny przelicznik wyszedł 10 cm i 1 mm. Z miarki, czyli mamy tu 5,5 mm, tu mamy ten metr 10 centymetr i 10 mm, czyli mamy ten 10 cm i milimetr, tak? O, jakoś tak będzie. I wtedy mamy zamiennik, który możemy sobie na rysunku przeliczyć. Czyli jak tu mamy 90 stopni, a ten kąt jest troszeczkę w ostrzejszą stronę. Ja podejrzewam, że tu jest około Nie mierzyłem, gdzieś mam kątomierz posiany, bo tak bym sobie tu zmierzył ten pochył i bym wiedział, ale to tak na oko. Na oko. Mówią, że na oko chłop w szpitalu zmarł, ale na oko to jest około 10 stopni pochyłu zamiast 36. I to zależy, w którą stronę jeszcze patrzeć, bo można wymagać 36 stopni między od dołu, tak jakby. Ale to w sumie chyba na jedno wyjdzie. Na jedno chyba wyjdzie, bo ten sam kąt tu panować musi. Albo nie do końca. Bo, no nie, w sumie tak, 36 stopni, żeby było, no to by musiało być takie pochyłe dosyć bardzo, nie? Gdzieś coś w ten desen, tak jakby, nie? Żeby to było. No, to jest o wiele jaka różnica, nie? Na pochyle, na panelu. No to tak narysowałem sobie na szybko, żeby to tak mniej więcej pokazać, jak to jest u mnie. Myślę, żeby z biegiem czasu te dolne uchwyty, które mam, płaskowniki, dać dłuższe, bo teraz one są, powiedzmy, tak, powiedzmy, tu jest na balustradzie kąt prosty, tu jest kąt prosty zahaczony do, tak jak było tam widać u mnie wcześniej, i te dolne wydłużyć, ale zrobić końcówki lekko podgięte, żeby te 20 mm tutaj był panel przykręcony na wprost, żeby na panelu siły nie wywierać, i wtedy te krótsze też lekko podgiąć, czyli kąt tego podgięcia i kąt tego podgięcia zrobić, żeby się, że tak powiem, moment, zrobimy taki szybki rysunek. Tu zrobimy, powiedzmy, dłuższe, lekko podegniemy. To tu też by trzeba było zrobić takie, żeby było o coś w tym stylu bardziej, nie? O, i wtedy panel nam się położy. No bo jak damy na wprost, no to panelem na siłę nie będę naciągał, żeby to się tu wygięło, no bo wolałbym, żeby nie pękł panel, albo się nic nie stało. Czyli muszą powstać takie nowe, że tak powiem, dwa jakby, o, rozwiązania płaskowników montażowych. O, coś w tym stylu muszę wykombinować. I to wszystko na razie.